Witamy wszystkich e, telewidzów, e, mówi się internautów e, w Wini T V. E, I co, dzisiaj mamy specjalnego gościa, ponieważ zawsze mamy specjalnych gości, e, Solara e, z duetu Solar i Białas.
Witam, witam serdecznie.
Białas jest tak popularny i rozpoznawalny, że nie chciał udzielić wywiadu. E, Szkoda, bo właściwie chciałem pogadać trochę o płycie, chociaż często nie mówię o żadnych płytach, ale dzisiaj chciałem właśnie porozmawiać o płycie Solara i Białas, ale porozmawiamy o tej płycie e, e, z Solarem. E, ale na początek okazało się, że mamy wspólną przypadłość. Mamy katar sienny. Właśnie się zgadaliśmy, że zawsze musimy e, używać chusteczek. Solar, co to jest za, za, za katar?
Co to jest za katar? No nie wiem, czy sienny tak naprawdę, bo nigdy tego nie badałem. W każdym razie cały czas mam gile i...
Ale od zawsze?
<laughs> No chyba tak, no.
Od zawsze, bo ja mam od ósmego roku życia.
No pewnie też coś takiego, no. Nie wiem, ciężko mi to jakoś umieścić w czasie, ale...
Czyli gdzieś gile zaczynają wychodzić w okolicach komunii.
No, może, może, faktycznie.
Czy... A? Może mieć co, co, coś, związek jakiś z komunią może.
Tak. Mm.
Albo z majem, w maju pyli.
Tak, i, im, im bardziej mleko znika spod nosa, tym bardziej gile się pojawiają w nosie.
Ale powiedz mi, generalnie jesteś jakimś alergikiem, uczuleniowcem?
Wiesz co, na pewno jestem uczulony na parę rzeczy, ale też nigdy tego nie badałem. No, no, unikam kotów, unikam kurzu, unikam y, wsi w okresie ścinania traw. Yy, no ale to jakby to jest wierzchołek góry lodowej, bo tam lista podejrzewam, że jest dużo dłuższa, także moją co...
Możesz być uczulony też na rzeczy, które jesz na przykład.
No mam nadzieję, że nie mam takich. Wiem, jedną mam znaną tylko, alergię pokarmową, jakąś na jakieś orzechy, już nie pamiętam jakie, ale, ale generalnie to chyba nie mam, no chyba, że tego nie, nie, nie wychwytuję, no.
Coraz więcej ludzi jest alergikami i najgorsze jest to cholerstwo, że to się po prostu nabywa, więc ja miałem ten katar, ale przez całe życie alergii jakiejś specjalnie nie miałem. Natomiast w wieku gdzieś, nie wiem, dwudziestu paru, trzydziestu lat nagle nabyłem ją. Dostaje się takich rzeczy po tym, po zapaleniu płuc albo zapaleniu oskrzeli, tak mi lekarz powiedział i faktycznie miałem zapalenie oskrzeli. E, To nie jest jeszcze jakaś straszna alergia, natomiast jest bardzo hardkorowa, jeżeli zjem naprawdę to, czego nie powinienem. A miałeś jakiś taki naprawdę chamski atak, żeby zapierdać do szpitala?
No jako dziecko chyba miałem coś takiego, że jakoś mnie konkretnie wysypało, ale to nie pamiętam, od jakiegoś leku chyba, od jakiegoś takiego leku w sztyfcie użyłem i w ogóle totalnie byłem zasypany. No i pojechałem do lekarza, to jedyny taki atak alergii, żeby aż trzeba było tutaj udzielać się, czy korzystać z pomocy lekarskiej.
Mhm.
Także wniosek jest, u, uważajcie na e, zapalenie płuc i oskrzeli, dbajcie e, o zdrowie. E, no i wiesz co, właśnie nie wiem, kurwa, chciałem puścić waszą płytę, tylko zastanawiam się, czy teraz, kurwa, czy content, frontend i te wszystkie dziwne słowa YouTube'owe, czy nam nie spierdoli i nie wyjebie całego wywiadu, jak myślisz?
Aha. No chyba można tam ręcznie kliknąć, żeby, żeby dało żyć, także najwyżej tak zrobimy, no.
Ale boję się, że wciśniecie ten przycisk, którym przytulacie całe sianko z mojego wywiadu. <laughs> Nie, to kurwa nie opłaca mi się.
<laughs> No dobra, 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 może.
Puszczę swój mixtape w takim razie.
Dobra, dobra, możemy, możemy się przybić, możemy się przybić, że, że ten przycisk nie zostanie użyty.
<laughs> Słuchaj, dobra, spróbujemy i tak, i tak. Nie, kurwa, nie ma co ryzykować, kurwa, pieniądze to pieniądze.
No.
E, słuchaj, słyszałem e, płytę e, i kurwa zastanawiałem się, czy mi się podoba, czy nie. Parę piosenek mi się podoba, e, Self-Stick mi się podoba. E, e, opowiedz, jakbyście na, nagrywali w ogóle tą e, dziewczynę, bo bardzo mi się podoba ten głos, jak ona tam krzyczy.
A, a, tutaj w ogóle ciekawostka jest jeszcze bardziej jakby uzupełniająca koncept kawałka, dlatego że e, zostało to nagrane na iPhone'ie po prostu. Napisałem do takiej koleżanki, do Eweliny, pozdrawiam serdecznie Ewelinę. Ona nam czasami nagrywała jakieś różne tagi i jakieś takie różne uzupełnienia damsko-wokalne, krótkie. I tym razem też to zrobiła, także z iPhone'a ten dźwięk się sączy.
Mhm. Fajne to jest bardzo, ale wydaje mi się, że do takiego refrenu, takiego kurwa zwariowanego e, e, okrzyku, to właściwie nie potrzeba nie wiadomo jakiej jakości.
No wystarczyło, jak widać, no. Zresztą co, no jakieś tam czarnuchy to chyba nawet nagrywają całe płytę na tych iPhone'ach, więc
No, kurde, w dzisiejszych czasach umówmy się, że e, ludzie mają cholerne e, możliwości.
coś tam się da.
A widzisz tą różnicę, e, jak e, właśnie no, młodzi ludzie mają niesamowity dostęp do technologii e, i, i widzisz na przestrzeni lat tą zmianę?
Wiesz co, no zdecydowanie widzę. Kiedyś były takie, pamiętam jeszcze z osiem lat temu, to był podział na tych, co mają jakość i co nie mają jakości. A teraz tak naprawdę wszyscy, wszyscy jakąś tam jakość taką e, przyzwoitą osiągają. Rzadko kiedy się zdarza, żeby ktoś nawet jakieś amatorskie nagrania robił w warunkach e, niezadowalających, no. Także ciężko nawet czasami wychwycić, czy coś było nagrane w studiu za milion złotych, czy było nagrane w domowych warunkach. Bo za nie, za nieduże pieniądze można sobie coś tam sprawić i myślę, że Problem, problem znika, no.
Jest tak, jest takie durne pytanie, jakbyś mógł wybrać czasy, w których żyjesz, to jakie byś wybrał?
Nie, no te, w których żyję oczywiście, no.
No kurwa, właściwa odpowiedź. Niektórzy debile mówią, że kurwa w jakimś osiemnastym wieku albo coś. Kurwa, ząb by cię rozpalał, rozbolał, skurwysynu, by ci go wyrwali, by się popłakał, kurwa.
No już bym nie żył, kurwa, sto razy, jakbym w osiemnastym wieku żył.
To fakt, bo długość życia była, e, nie wiem, trzydzieści czterdzieści lat dla mężczyzny, coś takiego chyba.
No nie, no ale już tam, wiesz, nawet tyle miałem jakichś kontuzji, gdzieś tam trzeba było to jakoś e, łatać. E, to medycyna z tamtych czasów by mnie nie wyciągnęła z tego, a tutaj dalej sobie chodzę.
Słuchaj, powiem ci, że ten... E, e, ojciec mojej byłej dziewczyny parę lat temu, ale nie wiem, czy to było pięć czy dziesięć lat temu, robił sobie tak zwane biodro i to całe gówno zajęło e, miesiąc rekonwalescencji, w sensie w szpitalu on miesiąc leżał. Nie wiem, czy trzy czy cztery tygodnie, ale to był prawie miesiąc. Natomiast mój ojciec robił to sobie dwa lata temu i leżał w szpitalu cztery dni.
O proszę.
E, to taki...
No to win-winszuję w takim razie, no.
No, tak, ale tak po prostu teraz się to robi. Ci lekarze się nauczyli, e, nauczyli się tego robić. No, a pewnie niedługo e, w ogóle po prostu będą laserem przeszczepiać e, nowe biodro. Tak, ja bym tak chciał, żeby tak było.
No by tak było, jak, jak, tylko, jak tylko masoni i iluminaci uwolnią recepturę leku na raka, oddadzą technologię, no to już w ogóle będziemy Transformersami.
Od, oddadzą technologię.
Za to trzymajmy kciuki.
Ale e, właśnie, kurna, co, co myślisz o e, iluminatach i wolnomularzach?
<laughs> Kurwa, nie, ja nie jestem jakimś fanem teorii spiskowych.
<laughs>
Myślę, że to jakieś pierdolenie jest <laughs> generalnie, jak pokrótce.
No ale jest wolnomularstwo, jest normalnie zarejestrowany ten, e, e, nie wiem jak to się nazywa, pod jakim to, że tak powiem, nazwą figuruje, ale stowarzyszenia czy czegoś takiego, bo ja myślę, że tak naprawdę wolnomularze to jest grupa e, inteligentnych ludzi, którzy sobie pomagają nawzajem i
Mhm. To zupełnie tak jak my, no, czyli może my też jesteśmy wolnomularzami.
ja zawsze uważałem się za wolnomyśliciela. Nie wiem, co znaczy to mulenie. Wolnomularza też, bo kiedyś zamulałem bardzo mocno, więc właściwie tak, jestem pieprzonym wolnomularzem.
Aha.
Plus iluminatem, bo troszeczkę jestem oświecony, chociaż jestem dalej głupkiem, ale przynajmniej zakładam moją głupotę i omylność. Najgorsi są ludzie, którzy nie zakładają omylności.
No, no i słusznie, no.
Dobra, słuchaj, o płytę. Eee, tytuł Nowa Normalność. Ja sobie rozkminiłem tak ten wasz tytuł, bo jest ta piosenka, w której kurwa tam e, E, trochę się troskacie, że zamiast robić dzieci, robicie rap, ale e, ja sobie pomyślałem, że tak, że byliście zwariowani i teraz kurwa wam weszła, no bije trochę z tej płyty e, takiego potrzeba jakby normalniejszego życia, więc ta nowa normalność to jest właściwie normalność. Czy zgadza się, czy nie?
To prawda, no to, to znaczy ten tytuł ma wiele twarzy, raz, że wiesz, to jest taka nasz, nasza nowa normalność, że właśnie może w, w tym całym popierdoleństwie, żeby jednak odnaleźć jakiś pierwiastek yy, normalności, jakiś swój azyl zbudować i jakby przybliżyć swój model swojego życia do życia normalnych ludzi. Ale też nowa normalność, która generalnie tak yy, patrząc spo, społecznie, nie? Że to też jakieś dużo nowych zjawisk się pojawia, yy, które wykręcają rzeczywistość.
Jak selfie sticky.
No tak, tak, ten numer Selfie Stick jest taki właśnie bardzo bezpośrednio o tym. Także też, no, no można różnorako patrzeć na ten tytuł, no.
A myślisz, że dzieciakom odpierdala od tych social mediów?
Dwojako, trojako. Myślę, że jebie je na łeb, krótko mówiąc. Nie, no myślę, że naprawdę odpierdala, no ludzie... Kurde, nie wiem, no tak się zastanawiam, tak się zastanawiam, czemu, czemu ci ludzie podbijają po te fotki. W sensie nic do, nic, do, nic do nich nie mam, nie? Ale po, po co im te fotki potrzebne?
Kurwa, bo ten, bo chcą e, zasmakować kawałeczek twojego życia. Poza tym na przykład też dlatego, że e, e, chcą, e, tak mi się wydaje, pobyć przez chwilę z kimś, e, kto w jakiś sposób na nich oddziaływuje. Może nie mają pomysłu na to, żeby cześć, kurwa, zadać ci dziesięć ciekawych pytań, e, ale sobie e, mogą nawet z tobą pobyć poprzez to.
No może, no ale często to jest takie, wiesz, że oni podchodzą w ogóle jak zombiaki, biją piątkę, w ogóle się nie odzywają, robią fotkę i odchodzą, jakby przyszli, kurwa, wykonać jakąś przykrą powinność, nie? Także ja nie, nie wiem do końca...
<laughs> Jak pierdolnąć ten, zdjęcie obiadu, kurwa, czy...
No tak, nie wiem do końca jakby jaka jest dla nich przyjemność z tego, że muszą przyjść w jakieś miejsce, poczekać, wiesz, często na zimnie i, i robią w ogóle bez słowa, jakby, no jakby rozumiem, że ten kontakt jest spoko i że fajnie sobie pogadać, ale <laughs> często tych rozmów nie ma, więc zastanawiam się, kurwa, no po co im te fotki, no nie wiem, czy chodzi o bujanie social mediów, czy...
Może e, dziewczyny biorą e, penisy chłopców do ust, gdy e, oglądają ich fotki ze znanymi osobami.
Yy, czekaj, nie rozumiem. <laughs>
Może e, szmule robią im lachy, kurwa, za te fotki.
W sensie tym, z którymi robią te fotki?
No tak, no wiesz co, no patrz, mam fotkę, kurwa, z, ze znanym kimś, bujam się z nim, kurwa, rozumiesz, suko?
Aha, że typ pokazuje, typ pokazuje, tak, że ma fotkę z Białasem i ona, ona robi mu lachy.
A ona... No tak troszeczkę to, że tak powiem, e, mówię nachalnie, no, ale chodzi mi o to, że daje to jakiś e, nie wiem, no poklask, czy chwilę, kurwa, jakiegoś prestiżu, tak?
Aha. Mhm. No przecież wszyscy wiedzą, jak można zdobyć takie zdjęcie. Wystarczy przyjść na koncert, wystarczy przyjść na spotkanie z fanami, walić taką fotkę. To nie jest jakieś, no nie jest super rzadkie, nie? Nie jest to łatwo dość to jest to zdobyć, więc też czy to ma taką moc oddziaływania?
No nie wiem, kurna.
No nie wiem, i myślę, to jest właśnie takie nowe, zja- no, nowe zjawisko.
Nikt mi nigdy nie zrobił lachy za fotkę z kimś, ale też mało fotek sobie robię.
W ogóle myślę, że myślę, że w ogóle <laughs>
<laughs>
myślę, że ogólnie smartfony, kurde, trochę utrudniły osobom publicznym życie, że tak powiem.
No, to na pewno, bo można ich kurwa przyłapać w każdym momencie, co uważam za absolutnie podłe. Uważam, że paparazzi, którzy nie pytają o zgodę e, gwiazd, e, kurwa, czy tam jakiś, nie wiem, rockmenów, czy nie rockmenów, o zgodę, żeby zrobić im zdjęcie, to są po prostu zwykłymi skurwysynami. Uważam, że powinno być wprowadzone prawo, gdzie po prostu za to jest jakaś pieprzona e, kara za taką hamówę. Kiedyś słyszałem taką opowieść, nie wiem, czy Dody, czy kogoś, że kurwa typ jej wyciągnął listy z tego, ze skrzynki i kurna czytał jej listy z jej skrzynki, a drugi gościu nagrywał i czekali, kiedy ona jej odpierdoli, ona się rzuci na niego i jebną jej zdjęcie. No przecież kurwa, no to się powinno dojechać takiego szmaciarza, kurwa, jakoś czymś, kurna, co go dojedzie.
No nie no. No nie no, no tak, tak, zgadzam się. <laughs> Uważam, że powinien, powinien za karę, mm, nie wiem, wrzucić z, z, nagie zdjęcie swojej matki na swój profil i ponieść tego konsekwencje <laughs> rodzinno-społeczne.
Tak powinno być. Zgadzam się z tym. A słuchaj, ten, w ogóle jak odbiór płyty teraz? Gracie dużo koncertów? Słyszałem, że wczoraj mieliście taki festiwal S B Maffiji i chyba fajnie to wyszło z tego, co słyszałem.
Tak, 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 tak. No wiesz co, koncerty gramy, yy, ale tak naprawdę koncerty zaczęliśmy grać już nie po tej płycie, no bo ta dopiero wyszła tak naprawdę dwudziestego piątego listopada, więc dwa tygodnie minęły. Yy, graliśmy już od, od, od wyjścia Hate Me Białasa i tutaj jakby tylko kontynuujemy i, i...
Ale wyście zawsze napierdalali koncerty.
Wiesz co, graliśmy trochę tych koncertów, ale też nigdy nie, nie powiedziałbym, żeby ich było tak dużo i na pewno nie cieszyły się takim powodzeniem jak teraz.
To znaczy ja was miałem zawsze za takich e, e, raperów, którzy kurde no chcą wyjść do ludzi i, i jak jest ta możliwość, to mniejsze, większe pieniądze oni są i grają. Nie wiem, może się mylę, ale tak zawsze to odbierałem.
Nie, nie, no to, to masz rację, no że zawsze jakoś tam graliśmy nawet za mniejsze stawki, ale jakby z założeniem, że, że, że lepiej zagrać niż nie zagrać, nawet może specjalnie na tym nie zarobić, bardziej wiesz, potraktować to jako inwestycję w przyszłość, no i może to też jakiś tam, wiesz, był ele- elementem tej, tej kuli śnieżnej, która teraz już się całkiem nieźle rozpędziła.
A ten, e, teraz tą płytę traktujecie trochę jak e, rewolucję? Jest taka znaczna poprawa w waszym odbiorze?
No wiesz co, od Hate Me jest poprawa, no w, jakby przełomowe ewidentnie było to Hate Me i teraz y, jakby na tej fali cały czas y, y, jesteśmy, teraz mam nadzieję, że ją jeszcze wzmocniliśmy tą płytą. I, i tak, no, y, tak naprawdę to, wiesz, nastawialiśmy, że to ta płyta właśnie tą falę wywoła, ale w międzyczasie Białas, jako że jest mega produktywny, y, zrobił Hate Me i jakoś tam jeszcze w terminie też tak trochę podjęliśmy ryzyko, że puściliśmy płytę w wakacje, niby się nie puszcza, ale jednak poszło.
A to nie jest tak, że ty się trochę skoncentrowałeś teraz na e, takiej części em, firmowej waszej firmy?
No tak, dlatego też, dlatego też yy, zdecydowanie mniej jest ode mnie nagrywek niż kiedyś. Yy, no bo to ciężko pewnie sam po sobie wiesz, że ciężko, ciężko jakby parę rzeczy naraz ogarniać i w sensie, że to zupełnie jakby, nie, czy nie jest ciężko ogarniać parę rzeczy naraz, ale ciężko jest ogarniać parę rzeczy naraz i jakby wykonywać jakąś pracę kreatywną i tworzyć, bo jakby to robienie muzyki nie, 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 nie dzieje się tylko w momencie, kiedy siada się nad kartką i się to zapisuje, tylko przynajmniej w moim, w moim jakby przypadku jest tak, że to jest proces, który trwa, że cały czas zbieram notatki, cały czas jakby yy, obserwuję to, co się dzieje i na tej podstawie później jakby na kartce coś mam, mogę sobie zrobić. Yy, no a kiedy, wiesz, cała uwaga jest pochłonięta na, na biznes, no to jakby ta moc operacyjna, którą można by poświęcić na operacyjność, na, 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 na kreatywność idzie w pizdu, no.
No ale w ogóle muszę wam pogratulować, bo e, jakby widzę, że wasz kanał się rozwija. Jako konkurenta mnie to wkurwia, ale <laughs> ponieważ się przyjaźnimy, więc moją zawiść próbuję zamienić w zazdrość. E, ale widzę, że sobie fajnie radzicie, promujecie e, dużo młodych e, talentów, także e, mogę powiedzieć, że piona od jakiegoś czasu naprawdę e, dobrze wam idzie i kurwa gratuluję.
No i dziękuję. Bardzo, bardzo mi miło. Przekazuję tutaj Winiemu piątkę do kamery. Elo.
Glał. Słuchaj, ale jeszcze trochę, wiesz co, mamy małe kółko, zanim odwiozę naszego kamerzystę Pelo, więc jeszcze bym cię zapytał o takich parę przyziemnych rzeczy, o które ja często lubię pytać, czyli na przykład o jedzenie. Polecasz coś w Warszawie? Jakiś, lubisz w ogóle jeść na mieście?
Wiesz co, dużo jem na mieście, ale ja nie jestem jakimś takim wybrednym smakoszem i Nie mam też pamięci, kurde, do tych knajp. Cze-
Ale no na przykład wiesz co, bo ja uważam, że knajpy potrafią być fajne i nie, nie muszą być drogie, ekskluzywne. Ja na przykład kiedyś byłem w Warszawie, e, Boże, w Dużej Misce czy coś takiego.
A jest, Duża Micha, no. Tak, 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 jest taka miejscówka, no.
No, smakowało mi.
Spoko, tak, tak, bardzo spoko.
Dostałem dużą michę, było fajnie.
Wiesz co, jest taka mm, knajpa z włoskim żarciem, nazywa się Dziurka od Klucza, to jest na Powiślu, to to mogę polecić, naprawdę dobra włoska szama. Jest taka, w ogóle nie, ja totalnie jestem nie, nie, nie wkręcony w te jakieś wegańskie akcje i tak dalej, ale niedawno zjadłem, zna- znalazłem knajpę, y, gdzie jest wegańska szama i jest dobra i to, mm, to jest przy, przy placu bankowym y, w kierunku Wisły po lewej stronie, ale nie pamiętam, jak się nazywa. Y, A jak to, jak to, to ja jem w ogóle w jakichś barach mlecznych najczęściej i, i jakieś te...
O, bary mleczne czasami potrafią być zajebiste.
Tak, bar, mle, bar Sady. <laughs> Tam często można mnie zajadającego spotkać, na przykład.
W Szczecinie był taki sławetny bar turysta, e, w którym to kiedyś jadałem śniadania e, i często można było spotkać pod tym barem bardzo dobre samochody, chociaż wydaje mi się, że to jakieś było cholera jasna snobowanie się jakichś bogoli, że kurwa, że nie muszą dużo wydać.
Polecam. Aha.
Ja bym tam, przestałem tam jeść, jak e, mnie było stać, żeby przestać tam jeść, nie dlatego, że tak źle było czy coś, tylko kurwa nie chce mi się siedzieć przy jednym stoliku z jakimś kurwa typem, który trochę śmierdzi, bo czasami też tak było.
No właśnie, to jest bolączka tych barów mlecznych, no.
E...
Że to jakby tam często są ludzie, kurwa, no tacy w chuj biedni, nie? I ogólnie tam jest klimat bardzo smutny i no trochę to wygląda, kurde, jakby, nie wiem, no.
Ale nie ma w Warszawie...
Trochę jak w jakimś szpitalu geriatrycznym, <laughs> ja się tam czuję, no.
<laughs> Nienawidzę szpitali. Ale nie ma tam te, trochę takich już na przykład w Warszawie barów mlecznych właśnie fajniej od, e, odremontowanych, takich.
Są, są, są. W ogóle myślę, że bary mleczne jakieś tam swoje, swój renesans teraz przeżywają. I myślę, że
Ja uważam, że w ogóle dotowane powinny być. Tak jak ja jestem przeciwnikiem dotowania większości rzeczy, tak uważam, że e, tanie jedzenie e, schludne i normalne powinno być dotowane. Jeżeli kogoś nie stać, to niech ktoś może przyjść się najeść za małe pieniądze.
no, no nie wiem w sumie, musiałbym się nad tym zastanowić. No ale pewnie tak, no spoko, no już niech zadajmy ludziom jeść.
A reprezentujesz poglądy bardziej prawicowe czy lewicowe?
<laughs> Nie, zdecydowanie prawicowy.
Prawicowe.
Tak.
Ale właśnie, słuchaj, co to jest kurwa ta cała prawica? Bo ja rozumiem to tak, że mm, prawica to wolny rynek, a lewica to socjal.
Mhm. No tak, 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 też tak zawsze o tym myślałem.
E, no właśnie, a teraz zobacz, kurna, jaka jest dziwna e, jakaś taka rzecz, że to e, p, ludzie z prawicowymi poglądami zazwyczaj e, w, em, e, Zgłaszają się, że e, są wierzący, a tak naprawdę e, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale Jezus był lewakiem, miał lewicowe poglądy, absolutnie socjal.
Mhm. No tak, <laughs> tak, to, to, to prawda, to prawda, no. No tak, no jeszcze jakaś tam te, kwe- te wszystkie kwestie tego L G B T, no teraz to jest za, za, coraz, coraz,
No tak, ale to jest zupełnie inna kwestia. Właśnie nie wiem, czemu ludzie łączą pewne rzeczy ze sobą. Jakby to jest jakby e, poziom twojego liberalizmu. Inna rzecz. Czemu jak jesteś liberalny, masz być lewicowy albo coś. Może na przykład e, czemu nie mógłbym uważać, nienawidzę wszystkich kurwa gejów i lesbijek, ale e, dotowałbym e, kurwa biednych.
<laughs> no to wtedy jesteś jakiś,
Nie mówię, że to moje poglądy, ale czemu nie miałoby być tak, kurwa?
no nie wiem, no właśnie, no ciężko, ciężko tak naprawdę, jak pytasz, i właśnie widzisz, zadajesz komuś pytanie, czy jest prawicowy, czy lewicowy, no to jakby jeżeli on ci opowiada, że prawicowy, to do końca nie wiadomo tak naprawdę, jakie on ma poglądy, jeżeli nie dopytasz, no. Ale u mnie akurat jest jakby wszystko w miarę spójne, no poza tym, że jestem raczej niewierzący, no.
To...
Także raczej wszystko tam na prawą stronę.
No tak, ale bo wiesz co, można być niewierzącym, ale na przykład yy, yy, właśnie no, lewicowcy często, zresztą to yy, ci komuniści uważali, że yy, yy, Boże, jak to się mówiło, że religia to opium dla tłumu, tak? Dla mas.
Ta mas, no.
Yy, można się w dużej mierze z tym zgodzić, natomiast co zabawne, ich poglądy były cholernie zbliżone właśnie do filozofii chrześcijańskiej, nie katolickiej, tylko nowotestamentowej. No mnie to zawsze zadziwia. Lubię się podpytać i może chyba trochę powymądrzać na ten temat po raz pięćdziesiąty, ale mnie to kurwa dziwi i wkurwia, czemu po prostu to prawicowcy powinni nie wierzyć w Boga, le, le, lewaki powinny wierzyć w Boga, tak mi się wydaje.
No to, no tak, tak. No ale, no ale co, no ale y, komuniści tłamsili Kościół, no więc teraz już nie wiadomo totalnie, no. Co o tym myśleć.
Bo może czuli, że to konkurencja. Mają tą samą bajerę, a ci kurwa ich zapędzają do swoich kurna budynków, a, a oni chcieli, żeby oni chodzili do tam, e, wiesz co, ich kurna propagandowych miejsc, którymi były e, szkoły może.
No, no tak, no. Może tak. <laughs> No nie, nie, ale faktycznie ciekawą tutaj e, niespójność dziejowo, e, kulturowo, społeczno, ogólną <laughs> znalazłeś, no.
<laughs> Dobra. No, no właśnie, to mnie zawsze dziwi, bo mnie na przykład interesują jakby mm, filozofie ludzi na życie. No właściwie, kurwa, jak żyć? Jak żyć? Czy być dobrym, czy być skurwysynem?
Jak żyć? Nie, myślę, że jednak być dobrym. W sensie, że te, że mm, jakieś zyski ma, no bo zwykle jakby bycie skurwysynem wiąże się z tym, że, że chcesz, że chcesz coś mieć, nie? Najczęściej.
No ale ja chcę mieć, kurwa, chcę mieć, kurwa, B M K nową, kurwa, chcę mieć.
No ale jakim kosztem? Jakim kosztem? No ja- moim zdaniem,
Kosztem ciężkiej pracy.
No to jeżeli to jest kosztem twojej ciężkiej pracy, to spoko, no ale ja jakby...
Nie, właściwie chciałbym lekkiej pracy i fajnego pomysłu.
No to musisz, do, musisz, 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 do, musisz być, wiesz, dobrym menadżerem samego siebie, no, żeby to wszystko tak zorganizować.
<laughs>
I to chyba jest cała ta sztuka życia, no.
Wiesz co, bo właściwie mi się to sprowadza do tego, że cholera, gadałem o tym ostatnio z Kalim, ale em, czy są jakieś po prostu takie, no że są pewni ludzie, którzy chyba nie mają wielkich wyrzutów e, sumienia e, przy swoich ruchach. Na przykład, no chociażby, jak jesteś nawet prezydentem wielkiego kraju, stary, od twoich decyzji umierają ludzie. No nie ma co się kurwa czarować, po prostu. I teraz jest to ta decyzja pod tytułem e, kurwa, jak ci nie umrą, to umrze więcej e, innych, a może mniej, ale kurwa ci u nas nie umrą, a tamci niech umrą. E, kurna, no to są zajebiście ciężkie decyzje, mi się wydaje, i których po, myślę, że nie umiałbym podjąć. Natomiast dlatego właśnie do tego się sprowadza, czy kurna czasami ludzie, którzy mają mniejszą empatię, czy im nie jest łatwiej żyć?
No, myślę, że, że, no, myślę, że może być im łatwiej, no. Łatwiej osiągają swoje cele, nie, bo nie biorą pod uwagę jakichś dylematów moralnych przy wielu decyzjach. Pewne rzeczy są dla nich oczywiste i pewnie żyje im się łatwiej, no.
Pytam o to raperów, bo e, raperzy, mimo że wiadomo tam kurna hardcore, rough, rugged and raw, ale mimo te, tego w większości przypadków wydaje mi się, przynajmniej w naszym kraju, że są ludźmi jednak mm, empatycznymi. E, dlatego e, wiesz, no kurna, że żeby pisać piosenki, to trzeba coś czuć. Żeby ludzie czuli ciebie, to musisz też czuć, mieć jakieś problemy podobne do nich, więc e, z tego ten mój cały bełkot wynika, to chciałem powiedzieć w sumie. Słuchaj, w takim razie dojechaliśmy na miejsce, miejsce, e, e, gdzie mieszka e, Pelo. Ci, którzy nienawidzą Pelo, tu możecie przyjechać i go dopierdolić.
A jest gość strasznie wkurwiający, nie ma co.
A jest to kurwa mać, taki kurwa cham, kurwa już
To jest klatka. Macie tam nawet jest napis, że tam się pruje na policji i wszystko.
Aha.
Cała prawda jest.
pół kurwa miasta, kurwa po prostu puścił kurwa z dymem. E, ale nie pokazuje się do kamery, ci co mają wiedzieć, to wiedzą o co chodzi.
Ale nie pokaże się do kamery.
E, słuchaj, kończę, życzę wam, żebyście kurwa e, kupowali sobie dużo e, kazali i, i kazali Kaliemu e, dać wam dużo zniżek na e, fajne różne okulary, żebyście kupowali sobie fajne rzeczy i by byli takimi e, sympatycznymi młodymi ludźmi, jakimi dalej jesteście.
Więcej kazali.
Mówię wy w sensie ty i e, Białas, e, chociaż
I D J Johnny jeszcze oczywiście.
Biała tutaj, tu ich właśnie, tu ich właśnie nie ma.
e, i D J Johnny. <laughs> No i kurwa tyle, no.
No i dziękuję. Ja też, jeżeli mogę ci czegoś życzyć, to życzę ci, żebyś był dalej takim pogodnym, starszym panem.
Essa.
<laughs>
Dobra.